Zegar w sali sekcyjnej wskazywał drugą trzydzieści siedem w nocy, gdy doktor Kowalski wreszcie skończył swój raport. Trzydzieści lat pracy w głównym prosektorium nauczyły go, jak radzić sobie z grobową ciszą tego miejsca podczas nocnych dyżurów. Świetlówki nieustannie brzęczały, rzucając blade światło, które czyniło twarze zmarłych jeszcze bardziej sinymi. Tamtej październikowej nocy burza bębniła w szyby starego budynku, a wiatr wył w korytarzach jak zagubione dusze. Lekarz sądowy przeciągnął się, czując ból w krzyżu po godzinach pochylania się nad ciałem mężczyzny w średnim wieku, ofiary rzekomego zawału serca. Jeszcze jeden do szuflady numer dwadzieścia trzy, mruknął do siebie, bazgrząc ostatnie notatki. Szuflada dwadzieścia trzy miała osobliwą reputację wśród pracowników prosektorium. Krążyły opowieści o dziwnych dźwiękach i awariach systemu chłodzenia. Niektórzy przysięgali nawet, że ciała umieszczone w tej szufladzie rozkładają się szybciej. Przesądy ludzi o słabych nerwach, myślał doktor Kowalski. Technik Michał zostawił ciało przygotowane na wózku, przykryte prześcieradłem, czekające tylko na zakończenie formalności. Doktor Kowalski wstał, wziął formularze i podszedł do ciała, odchylając prześcieradło na rutynowe sprawdzenie. Wtedy zauważył coś dziwnego. Ciało mężczyzny wydawało się być w innej pozycji, niż zostawił je Michał. Głowa, wcześniej ułożona równo, była teraz lekko przekrzywiona w prawo. Lekarz zmarszczył brwi, próbując sobie przypomnieć, czy przesuwał zwłoki podczas badania. Pracuję za dużo, pomyślał, poprawiając ciało i ponownie je przykrywając. Wracając do biurka po metkę identyfikacyjną, usłyszał niemal niesłyszalny dźwięk, który zmroził mu krew w żyłach. Delikatne drapanie, jak paznokcie przesuwające się po metalu. Dźwięk dochodził z kierunku szuflad chłodniczych. Doktor Kowalski zamarł, nasłuchując uważnie. Tylko brzęczenie lamp i bębnienie deszczu o szyby. Może mu się zdawało. Spojrzał na telefon. Druga pięćdziesiąt trzy w nocy. Do końca dyżuru zostało jeszcze kilka godzin. Wstał, zaparzył mocną kawę w małym ekspresie i wrócił, by zakończyć procedurę. Wózek był pusty. Prześcieradło leżało na podłodze, częściowo zaplątane w metalowe kółka, jakby coś je ściągnęło podczas upadku. Serce lekarza przyspieszyło. Pierwszą reakcją było spojrzenie na drzwi. Były zamknięte dokładnie tak, jak je zostawił. W prosektorium nie było okien, a jedyne wyjście prowadziło przez te drzwi. Gdyby ktoś wszedł, z pewnością by to zauważył.
Michał? Zawołał, myśląc, że technik mógł wrócić z jakiegoś powodu. Cisza! Doktor Kowalski szybko przemierzył salę, zaglądając w każdy kąt. Nic. Zajrzał nawet do małej łazienki obok, sprawdzając za drzwiami. Ciało po prostu zniknęło. Dreszcz przebiegł mu po plecach, gdy znów usłyszał drapanie, tym razem wyraźniejsze. Dochodziło bezpośrednio ze ściany chłodni, dokładnie z szuflady dwudziestej trzeciej. Zbliżył się powoli. Szuflada dwudziesta trzecia była zamknięta, ale coś się nie zgadzało. Na podłodze, tuż pod nią, znajdowała się wilgotna plama. Doktor Kowalski dotknął jej czubkiem palca. Była lepka i zimna. Z sercem bijącym jak szalone, chwycił za uchwyt szuflady dwudziesta trzy i pociągnął. Była pusta. Lekarz cofnął się, uderzając o stół. To nie miało sensu. W szufladzie powinna znajdować się starsza kobieta, której ciało przywieziono dzień wcześniej. Głuchy hałas sprawił, że gwałtownie się odwrócił. Dochodził z małego magazynu w przeciwległym rogu sali. Drzwi do magazynu były uchylone, a doktor Kowalski był pewien, że wcześniej je zamknął. Ruszył powoli w tamtym kierunku. Każdy krok odbijał się echem w ciszy prosektorium. Światło w środku było zgaszone, a tylko szczelina światła z głównej sali oświetlała wnętrze. Coś tam jest? Zapytał, wiedząc, że nie otrzyma odpowiedzi. Gdy był kilka kroków od drzwi, te zatrzasnęły się z hukiem. Lekarz odskoczył, niemal tracąc równowagę. Pomyślał o wezwaniu ochrony, ale jego telefon leżał na biurku po drugiej stronie sali. Wtedy światła zaczęły migać, zanurzając prosektorium na przemian w świetle i ciemności. W jednym z mrocznych momentów wyraźnie usłyszał mokre kroki na podłodze. Gdy światła znów się zapaliły, zobaczył to. Pomiędzy nim a stołem z telefonem stało ciało mężczyzny, którego wcześniej badał. Był całkowicie nagi, z poszarzałą skórą i otwartymi oczami wpatrzonymi w lekarza. Jego usta poruszały się nienaturalnie, jakby próbował mówić, nie wiedząc jak. Z otwartej rany w kształcie litery X na torsie sączyła się ciemna ciecz, skapując na podłogę. Zmarły zrobił krok w jego stronę, zostawiając mokry ślad na białych płytkach. Doktorowi Kowalskiemu krew zamarła w żyłach. Nogi nie reagowały na desperackie polecenia mózgu, by uciekać. Ciało zbliżało się, a każdy krok wydawał przerażający trzask sztywnych stawów. Gdy dzielił ich zaledwie metr, światła znów zamigotały. Tym razem, gdy wróciły, ciało zniknęło. Lekarz gorączkowo rozejrzał się dookoła, oddychając ciężko. Nikogo nie było. Zebrał resztki odwagi, pobiegł do stołu, chwycił telefon i klucze i rzucił się do drzwi. Były zamknięte.
Próbował wielokrotnie przekręcić klucz, ale zamek był zablokowany. Wtedy poczuł chłodny oddech na karku i usłyszał ochrypły, ledwie słyszalny szept tuż przy uchu. Doktorze, uznał mnie pan za zmarłego, ale ja jeszcze nie skończyłem. Krzyk rozległ się w prosektorium tej nocy, ale nikt go nie usłyszał poza zimnymi murami budynku. Następnego ranka, gdy przyszedł pracownik dziennej zmiany, zastał salę w idealnym porządku. Na biurku doktora Kowalskiego leżał kompletny i podpisany raport sekcyjny mężczyzny w średnim wieku. Wszystkie szuflady chłodnicze były prawidłowo zamknięte. Tylko jedna zwróciła jego uwagę. Szuflada dwudziesta trzecia miała świeżo wypisaną etykietę. Doktor Wiktor Kowalski, pięćdziesiąt osiem lat. Przyczyna zgonu. Zatrzymanie akcji serca spowodowane skrajnym lękiem. Ciała lekarza nigdy nie odnaleziono. Od tamtej pory, podczas burzliwych nocy, pracownicy prosektorium przysięgają, że słyszą mokre kroki i metaliczne drapanie dochodzące z szuflady dwudziestej trzeciej.